Tomasz Jakubiak, znany kucharz, obecnie przebywa w Tel Awiwie, gdzie poddaje się eksperymentalnemu leczeniu nowotworu. Dodam, że w ostatnich dniach poinformował swoich fanów o stanie zdrowia, przyznając, że mimo trudnych chwil jego organizm reaguje pozytywnie na nowy protokół chemii. Cały czas spadki i wzrosty, ale czuję się lepiej niż wcześniej. Mamy nowy protokół chemii, więc wiadomo, że reakcje organizmu są różne, ale są pozytywne, zdradził. Jakubiak dodał, że mimo ciągłego cierpienia, które towarzyszy mu w trakcie leczenia, znajduje siłę i nadzieję. W szpitalu Tomasz spędza już drugi miesiąc. Jak sam mówi, choć cierpienie jest nieuniknione, stara się znaleźć poczucie komfortu w tym trudnym czasie. Jest tu trochę jak w domu, można wypocząć, mówi. W trakcie pobytu w szpitalu kucharz wrócił wspomnieniami do swojej pracy w programie MasterChef Nastolatki, w którym pełnił rolę jurora. Jakubiak opublikował zdjęcie z innymi członkami jury, Dorotą Szelągowską i Michelem Moranem, co wywołało u niego pozytywne emocje.